Hejka kochani, witam Was z powrotem na moim kanale, albo witam Was na moim kanale, jeżeli jesteście nowi, to zostawcie suba, a jeżeli jesteście starzy, oglądacie moje filmy i nie zostawiliście suba, to
O co wam chodzi?
witam Was dzisiaj w trzeciej już części tematów tabu, gdzie odpowiadam na tematy, które są rzadko albo w ogóle nie są poruszane w internecie. Jednak dla mnie nie ma tematów tabu, ja się nie wstydzę takich rzeczy i dla mnie nie ma problemu, żeby o tym mówić, a Wy widziałam, że bardzo Wam się podobają te odcinki, pytacie, kiedy będą następne, więc teraz. Czy Twój pierwszy raz był taki, jak chciałaś? Było dużo pytań, jak wyglądał, ile miałam lat, no to wszystko odpowiedziałam w pierwszej części, link znajdziecie do niej w opisie, tak jak mówiłam, ale nie, nie był taki, jakbym chciała. Jeżeli oglądaliście i wiecie, jak wyglądał, no to raczej ciężko, żebym chciała taki pierwszy raz. No nie był w ogóle idealny. Był dziwny, ale myślę, że nikt nie miał pierwszego razu taki, jakby chciał. Ja sobie w głowie wyobrażałam, że będzie łóżko, będzie pełno świec, puchaty kocyk, róże wszędzie rozsypane, wiecie, te świece będą pięknie pachnieć, ja będę też piękna w jakiejś sexy bieliźnie. Ale nie, nie wyglądało to tak. No nie ma co się smucić przez to, ponieważ z tego, co ja rozmawiam z ludźmi, którzy już mieli swój pierwszy raz, nikt, nikt nie miał tego pierwszego razu za ciekawego. Generalnie wiem, że jeżeli ktoś jest dziewicą lub prawiczkiem, to sobie wyobraża właśnie to jako taki big deal, ale to nie jest big deal i nie jest strasznie, jest, no trzeba to po prostu przeżyć. Czy wstydzisz się rozmawiać z Maszą o intymnych rzeczach? Nie, kompletnie się nie wstydzimy, my sobie mówimy wszystko. Obgadujemy często chłopaków, jak coś tam z nimi robimy. Nie, my się kompletnie nie wstydzimy, my przy sobie chodzimy nago, jesteśmy bardzo blisko ze sobą z Maszą. Nie, nie, będą pewnie pytania, czy my z Maszą uprawiamy seks, dlatego się widzimy nago. Nie, nie uprawiamy seksu, ponieważ Masza jest biseksualna, ja, ja jestem heteroseksualna, więc... Znaczy nawet kiedyś tak o tym gadałam z Maszą, mimo że Masza jest biseksualna, ona nie mogłaby ze mną uprawiać seksu, ponieważ ona mnie traktuje jako taką rodzinę i w ogóle, a no średnio na przykład z siostrą to robić. Wiecie, w ogóle nie czuję do mnie pociągu takiego. Jesteśmy jak rodzina, jak siostry, jesteśmy ze sobą bardzo blisko. Mogę śmiało powiedzieć, że jest to osoba, z którą jestem najbliżej i mówię wszystko. Więc no, tak wlicza się w to, że rozmawiamy o intymnych rzeczach. Bałaś się kiedyś, że jesteś w ciąży? Tak. Fun fact, ja nawet jak byłam dziewicą, to się bałam kiedyś, jak mi się spóźnił okres, że jestem w ciąży. Ja nie wiem, co ja sobie myślałam, że jestem Jane the Virgin, czy że jestem Marią, nie, nie wiem, co ja sobie wtedy wyobrażałam, ale jak, tym bardziej jak miałam, jak byłam na przykład ze Stuartem, no to mega, mega często robiłam jakieś testy, czy coś, nawet jak mi się okres spóźniał o jeden dzień, o dwa, nawet jak mi się nie spóźniał, tylko na przykład czułam się źle, to też robiłam testy, ale nigdy nie byłam w ciąży, <laughs> więc... Czy kiedyś uprawiałaś stosunek podczas okresu? Tak. Zdarzyło mi się kilka razy, ale zazwyczaj było to pod koniec okresu, kiedy już wiecie, tej krwi nie było tak dużo. Da się to robić, możecie sobie poczytać, można coś podłożyć, radzę wtedy użyć prezerwatywy, no chyba że chcecie, żeby coś tam Wam się zabrudziło. Da się.
Nigdy nie, nie robiłam tego w taki, wiecie, intensywny, na przykład początek okresu czy coś, ale no zdarzyło się parę razy, że robiłam to pod koniec, kiedy już tej krwi nie było tak dużo. Ważniejsze są dla Ciebie pieniądze czy miłość? Kiedyś myślałam, że pieniądze, że kariera, ale no i nawet kiedyś osoba, z którą byłam, powiedziała do mnie, czy byś, czy mogłabyś jakby zostawić wszystko dla mnie? Ja powiedziałam, że
Że nie, co ty sobie myślisz i w ogóle, że to jest samolubne z twojej strony pytać tak.
jakby... Ale teraz wiem, że mimo, że na przykład w tej chwili mam, mam jakąś tam sławę, mam jakieś tam pieniądze, ponieważ no mało osób w moim wieku ma e, taką swobodę finansową jak ja, to mimo tego czuję się bardzo samotna bardzo często. Jak w tej piosence Justina Biebera, I'm so lonely. To jest takie też trochę pytanie tabu, czy ważniejsze są pieniądze, czy miłość? No to miłość. Teraz gdyby ta sama osoba zadała mi to pytanie, to ja bym powiedziała, że tak, że mogę dla Ciebie zostawić wszystko. Myślałaś kiedyś nad zmianą płci? Okej, wybrałam to pytanie, ponieważ nie, nie myślałam nad zmianą płci, ale taki fun fact, kiedyś byłam straszną chłopczarą. E, na przykład jak zaczęły mi rosnąć piersi na początku gimnazjum, gdzieś tak, to ja nosiłam specjalnie za małe staniki, związywałam sobie je jakoś, żeby nie było ich widać, więc no, byłam taką trochę chłopaczarą, ubierałam się jak chłopak trochę. Miałam przez jakiś czas takie myśli, że kurde, szkoda, że nie jestem chłopakiem, że jakby chłopcy mają fajniej, ale w tej chwili w ogóle tego nie żałuję, ponieważ jakby lubię być dziewczyną. No, oczywiście takie sprawy jak okres, rodzenie dzieci, no to nie jest za fajne, ale i tak jakby lubię takie dziewczyńskie rzeczy. Teraz czuję się dobrze ze swoją płcią, nie chciałabym jej zmienić, oczywiście nie widzę nic złego w zmienianiu płci, jeżeli czujecie się źle w swoim ciele. Ja sobie nie wyobrażam, jakie to musi być straszne, jeżeli ktoś czuje się właśnie źle ze swoją płcią. I możecie sobie zobaczyć na YouTubie, są takie wizualizacje, jak wygląda operacja zmiany płci i jest to naprawdę, naprawdę, naprawdę straszna operacja, gdzie powiększanie piersi czy pupy to jest naprawdę nic w porównaniu z tym, jak wygląda operacja zmiany płci. Więc no, te osoby przechodzą przez bardzo dużo, żeby, żeby czuć swobodę w swoim ciele, więc miejmy szacunek do tych osób i nie wyzywajmy ich od transów i w ogóle, ponieważ one naprawdę przechodzą przez wiele. Musi, musi być taka osoba bardzo silna, ale tak, ja kiedyś byłam chłopaczarą i może nie tyle, że chciałam zmienić płeć, ale chciałam być taką męską dziewczyną, takim tomboyem. O, tomboyem. Jaki masz stosunek na temat homoseksualizmu? Toleruję, wspieram i, i już o tym mówiłam i uważam, że mnie ogląda dużo młodych osób, więc chcia- będę to powtarzać, ponieważ chciałabym, żeby te młode osoby brały ze mnie ze mnie przykład, ponieważ Polska jest bardzo nietolerancyjnym krajem. Często nawet rodzice, czy nawet partia rządząca wpaja w nas coś takiego, że ludzie na, należący do L G B T są źli, ja coś tam, ja coś tam, a ja chcę was, chcę w was, w młodych osobach, kształtować to, że to nie jest nic złego i że powinniśmy to tolerować, akceptować, no i wspierać. Dobra, uprawiałaś seks z kobietą?
Nie. <laughs> Dużo osób się zastanawia, czy ja i Masza, czy między mną i Maszą coś jest. Nie, my po prostu jesteśmy blisko, ale tak jak wam powtarzałam wcześniej, jesteśmy po prostu bardzo, bardzo dobrymi przyjaciółkami i nawet traktujemy się jak siostry, ale nie, nie, nie uprawiałam z nią ani z żadną inną kobietą nigdy seksu. Bo jakaś dziewczynka mi zadała pytanie, czy przez palec lub wodę z toalety można zajść w ciążę?
Ale to wiesz, to to one sobie jeszcze tam żyją, ale już nie są takie reprodukcyjne, nie?
O, macie odpowiedź od, od mężczyzny.
<laughs> Ale poczekaj, sprawdzę dokładnie kiedy.
Więc ja też jak byłam mała, to się bałam, że nie wiem, że przez, przez majtki, przez, nie wiem, siedzenie w tym miejscu, co chłopak można zajść w ciążę, ale ogólnie zajście w ciążę nie jest takie łatwe. No, mam odpowiedź.
E, więc e, umieraj, e, znaczy w sensie żyją do piętnastu osiemnastu godzin w takim zewnętrznym, około trzydziestu siedmiu stopni, e, a w środku, że tak powiem, kobiety e, w środowisku kwaśnym, poczekaj, do dwóch trzech dni. Od, nie, od dwóch trzech dni do nawet pięciu.
Hej, z tej strony montażystka i ja tylko chciałabym dopowiedzieć, żeby nie było jakichś niedopowiedzeń. Plemniki znajdujące się w powietrzu, czy na palcu, czy prześcieradle, ręczniku, whatever, zwykle giną od razu. To tyle.
No, ale na przykład, czyli, czyli w takiej wodzie w toalecie, która jest zimna, no to one nie przeżyją, <laughs> więc nie, zajrze, nie zajdziecie przez wodę z toalety.
No szybciej, no.
Wysyłałaś kiedyś komuś nudesa? Ja nie pamiętam, czy na to odpowiadałam, ale tak, ja nie widzę w tym nic złego. Znaczy się, ja wysyłałam na przykład do, na przykład, nie wiem, do Stewarta, z którym byłam i na przykład się dużo, dużo nie widzi, długo nie widzieliśmy, no to ja nie widzę w tym nic złego. Jeżeli się z kimś spotykacie albo z kimś jesteście, no to ja w tym nie widzę nic złego. Złe jest potem na przykład wykorzystywanie przez chłopaków tych zdjęć i nie pokazywanie kolegom, rozsyłanie, wstawianie do internetu. To jest w sumie nielegalne, nie wolno wstawiać czyichś intymnych zdjęć do internetu. To jest wtedy, to jest złe. Nie uważam, żeby złe było wysyłanie tego. Oczywiście też, wiecie, w jakimś tam umiarze, że często tak jest, że na przykład jacyś ludzie chcą was poderwać, no to pierwsze co wysyłają takie zdjęcia, na przykład dziewczyny do chłopaków albo chłopcy do, do dziewczyn. Ja często tak miałam, że na przykład patrzę, o ktoś, jakaś obca osoba mi wysłała zdjęcie, otwieram, a tam o, bakłażan. <laughs> Więc to jest takie trochę niestosowne, ale tak to uważam, że nie ma w tym nic złego. Tylko pamiętajcie też, że musicie ufać takiej osobie, ponieważ potem złe jest to, jeżeli ta osoba to gdzieś rozsyła. Co uważasz o piercingu w miejscach intymnych? Że, znaczy zależy co mamy, jako, co, co jest jako miejsce intymne. Czy sutki to jest miejsce intymne?
Tak, no.
A, no to mam. <laughs> No to ja mam, ale, ale jeżeli chodzi tam na dole, no to sama bym sobie tego nie zrobiła, ale tak jak ja mówiłam, ja jestem mega tolerancyjna i jakby w, w ogóle mnie nie dziwią jakieś zmiany w wyglądzie u innych osób i się do tego nie czepiam i jeżeli ktoś ma nawet milion kolczyków w miejscu intymnym, to mi to nie przeszkadza i róbcie co chcecie, no nie? Tylko też pamiętajcie, że musicie się udać do dobrego piercera, który wie co robi, ponieważ miejsca intymne to są no bardzo delikatne miejsca i jeżeli, nie wiem, robi wam to siostra o północy w pokoju igłą ukradzioną od mamy z apteczki czy coś takiego, no to, no to nie róbcie tego, ale jeżeli chodzicie do jakiegoś sprawdzonego piercera, ja na przykład chodzę do Leuno, tutaj macie Instagrama, no to jest okej, ale pamiętajcie, nigdy tego nie róbcie sami. Miałaś jakieś nieprzyjemne doświadczenia łóżkowe? Tak, ja raz byłam z takim chłopakiem, do którego nic nie czułam i nie chciałam z nim uprawiać stosunku, a on bardzo na to naciskał i ja potem, nie wiem, no po prostu nie czułam z tego żadnej przyjemności i ponieważ też niczego do niego nie czułam, nie pociągał mnie on, nie podobało mi się, jak on to robił, ponieważ on się skupiał tylko na sobie, wiecie, żeby mu było dobrze. Nie mówię tutaj o Stuarcie, jak coś, żebyście zaraz do niego nie pisali, wy nie wiecie, co to za chłopak. Tak, to jest takie nieprzyjemne doświadczenie, ja wtedy myślałam, że jestem aseksualna przez to w sumie, bo nie czułam przyjemności, a potem się okazało, jak zrobiłam to z kimś innym, że może mi być dobrze, tylko jakby ten chłopak musi też pomyśleć o mnie i robić to, co ja lubię. Dlatego też nie wstydźcie się rozmawiać ze swoim partnerem. Więc no, to jest takie nieprzyjemne doświadczenie. Ja potem miałam właśnie trochę uraz, troszeczkę właśnie myślałam, że, że to może nie dla mnie, ale to dla mnie. <laughs> Nie wstydźcie się też tego, że wy macie jakieś potrzeby, ponieważ no każdy lubi coś innego, no nie? Czy tampony bolą? Jeżeli nie potraficie ich zakładać, jeżeli robicie to źle, bolą. Ja przez długi okres nie umiałam tego robić i bardzo mnie to bolało. Ja pamiętam, że kiedyś popłakałam, jak je zakładałam, myślałam, że to się ze mną nie tak tam na dole, ale nie, wszystko jest okej. <laughs> Nauczyłam się tego robić w sumie przez tampony z aplikatorem. Więc no, jeżeli macie jakiś problem, to pooglądajcie filmiki, jakieś tam animacje, jak to zrobić i właśnie polecam tampony z aplikatorem. Nie przeszkadza Ci fetysz stóp u faceta? Nie. Taki fun fact, jeden chłopak, z którym byłam, też nie Stuart, miał fetysz stóp. I w sumie było to ciekawe doświadczenie. Serio jakby. Znaczy ja tego nie rozumiem, jak mogą kogoś pociągać stopy, bo mnie w ogóle to nie pociąga, ale też mnie nie odpycha w sumie. Dla mnie stopa to po prostu stopa, ale no, to było bardzo ciekawe, że go podniecały stopy. To było dziwne i ciekawe. Nawet jeżeli teraz miałabym chłopaka, który by miał taki fetysz, no to bym No okej, jakby, tak jak mówiłam, trzeba rozmawiać o tym, co się lubi i ta druga osoba, jeżeli was kocha, jeżeli chce z wami być i w ogóle chce z wami to robić, powinna się też dostosować. Jakby wy się powinniście dostosować do niej, ale tak samo ona powinna się dostosować do was. Co sądzisz o nastolatkach, które celowo zachodzą w ciążę, bo chcą być mamami? Uważam, że jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś ma na to pieniądze, ma czas, no to okej, nie widzę problemu, nie wiem, nastolatka to jest nawet dziewiętnastolatka, która już skończyła szkołę. No i nie wiem, jeżeli ma pieniądze, no to nie widzę w tym niczego złego. Gorzej jest, jeżeli ta osoba nie ma pieniędzy, nie ma wsparcia na przykład, no to wtedy to nie, nie okej. Niektórzy mają po prostu inną wizję na, na swoją przyszłość i na przykład niektórzy chcą mieć bardzo młodo dzieci i, i okej, tylko trzeba przy tym pamiętać, że dziecko to nie zabawka i trzeba mieć czas, pieniądze, psychikę też w sumie, mocno, żeby się zajmować dzieckiem, więc no, jeżeli ktoś ma taką wizję na przyszłość, że chce mieć w młodym bardzo wieku dzieci, ma na to odpowiednie środki, no to czemu nie? Co ile się golisz? Praktycznie w ogóle się nie muszę golić, ponieważ chodzę na depilację laserową. Tutaj Wam oznaczę Instagrama, mm, salonu, do którego chodzę i ja się praktycznie w ogóle nie muszę golić. Jakby ja wcześniej byłam wilkołakiem, rosły mi bardzo szybko włosy, że na przykład rano się ogoliłam, wieczorem już miałam włosy. Dzięki właśnie tej depilacji nie muszę się praktycznie w ogóle golić. Ostatnio tak jakoś sobie liczyłam, dwa tygodnie się nie goliłam i nie miałam włosków w ogóle, więc spoko. Ale tak to musiałam się golić codziennie, nawet czasami dwa razy dziennie. Czy jeżeli ma się przykładowo osiemnaście lat i nigdy się nie było w związku, to jest to coś dziwnego i wstydliwego? Nie, ponieważ po prostu może jeszcze nie poznałaś łeś odpowiedniej osoby i nie ma co się śpieszyć i być z kimś na szybko, na siłę. Ja na przykład tak kiedyś miałam, że bardzo chciałam mieć chłopaka, Jak byłam właśnie w liceum i mogłabym być z kimkolwiek, bo właśnie nigdy nie miałam chłopaka, chciałam po prostu mieć odhaczone, że mam chłopaka, no ale no nie wyszło, więc nie, nie ma co się śpieszyć, musicie czekać na tą odpowiednią osobę. A skąd wiecie, może na przykład poznacie tą osobę, jak będziecie mieli dopiero trzydzieści lat i, i to będzie miłość waszego życia, będziecie bardzo zakochani, będziecie ze sobą do końca życia, a może poznacie tą osobę za rok w wieku dwudziestu czy tam dziewiętnastu lat i też będziecie ze sobą do końca życia. Na przykład moi rodzice się poznali w liceum, są ze sobą do teraz i im się bardzo dobrze układa. W ogóle taki fun fact, moi rodzice się nigdy nie kłócą, co jest mega dziwne. Znaczy nie dziwne, tylko dobre. Nigdy nie widziałam, żeby się kłócili. I co? I do teraz są razem. A niektórzy ludzie się poznają, jak mają dwadzieścia coś lat, się szybko rozstają. Więc to zależy od osoby. Obrzydza cię, jak facet przy tobie beka czy coś w stylu? Nie, ja o tym często mówię, że wszystko co ludzkie nie jest mi obce i ja się nie wstydzę takich rzeczy, które są w sumie normalne, czy jakiś tam bek, czy coś. Po prostu mnie to nie obrzydza. Wiem, że dużo dziewczyn to obrzydza, mnie to nie obrzydza. Ja tak samo potrafię sobie beknąć przy, przy kimś. Ja jeżeli czuję się przy kimś komfortowo, czy to jest Masza, czy nie wiem, czy, czy na przykład Ola, która tam siedzi, no to nie mam problemu, żeby przy niej beknąć. Ola, przeszkadza ci, jakbym przy tobie beknęła?
Tak.
A, no to widzicie, na przykład Ola jest osobą...
Mi nie przeszkadza.
Ola jest osobą, której przeszkadza, a tam siedzi Bartek i mu to nie przeszkadza.
Tak.
No, ale też fajnie, jeżeli porozmawiacie wcześniej z tą osobą, na przykład z chłopakiem, czy go to nie obrzydza. Bo też trzeba uszanować drugą osobę, bo wiecie, czasami ludzie mają jakąś fobię na jakimś punkcie i na przykład nie mogą znieść tego, że ktoś przy nich beknie czy puści bąka, więc też porozmawiajcie najpierw z drugą osobą, zanim zaczniecie to przy kimś robić. Z iloma osobami robiłaś to? Chodzi tutaj o stosunek. Nie chcę mówić dokładnej liczby. Mo- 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 można tę osobę zliczyć na palcach jednej ręki albo jednej stopy. Czy zawsze trzeba być wydepilowanym podczas stosunku? Nie, ale tak jak mówiłam, lepiej to uzgodnić ze swoim partnerem, ponieważ kogoś może to bardzo obrzydzać, ale są też ludzie, których to na przykład bardzo podnieca. Ja, ja raz spotkałam faceta, który to lubił. Znaczy to musiało być takie estetyczne na przykład, żeby jakiś tam był wzorek, czy wiecie, o co chodzi, więc niektórym osobom się to podoba, niektóre osoby lubią w ogóle na zero, niektórym osobom w ogóle, dla niektórych osób w ogóle musi być całkowicie zarośnięci, ale tak samo, według mnie bardzo ważne jest w związku, czy to, czy to chodzi jedynie o stosunek, czy to jest związek, że jesteście z kimś. Uważam, że bardzo ważna jest rozmowa i że nie ma się co wstydzić rozmawiać właśnie o, o seksie z innymi osobami, z tymi, z którymi to robimy. W sensie ja na przykład chcę, żeby tej drugiej osobie też było dobrze, więc fajnie jest rozmawiać, w ogóle rozmowa w jakichkolwiek relacjach jest bardzo przydatna i takie ustalenie jakichś, wiecie, granic, że na przykład ty mówisz chłopakowi, okej, ja lubię, jak ty jesteś yy, tam wygolony, a chłopak na przykład mówi, a ja na przykład mi by się podobało, jakbyś miała zostawioną jedną linię. No i możecie dojść wtedy do jakiegoś porozumienia. To jakby ja tak zawsze robię. Nie wstydźcie się rozmawiać. Jakby myślę, że ta druga osoba też nie, nie będzie mieć nic przeciwko, że się jej zapytacie, czy robicie to dobrze, czy dobrze wyglądacie dla niej i w ogóle. Ale też fajnie jest się czuć komfortowo w własnym ciele, dlatego lepiej dojść do takiego porozumienia, że na przykład wy coś tam zaakceptujecie, ta osoba coś tam zaakceptuje. Co mam zrobić, jak mam objawy okresu od dwóch lat, a dalej go nie dostałam? No ogólnie Ma, było dużo takich pytań, takich, na które ja nie potrafię odpowiedzieć i tutaj chciałabym Wam powiedzieć, że często zadawały mi to młode osoby, że bardzo fajnie, jeżeli udalibyście się z takimi problemami do ginekologa. Nie ma co googlować w internecie, ponieważ każdy jest inny, każdego ciało jest inne i nie wstydźcie się też chodzić do ginekologa, nie wstydźcie się mówić rodzicom, że potrzebujecie iść do ginekologa, że, że coś się dzieje, ponieważ tak jak Wam mówiłam w ostatnim odcinku, ginekolog jest jak dentysta, że po prostu powinno się do niego chodzić co jakiś czas, że, bo, bo, bo trzeba dbać o miejsce intymne. No teraz niestety dużo osób choruje na różne choroby właśnie intymne. Jest to tak samo jakby ważne właśnie jak chodzenie chociażby do dentysty, więc nie wstydźcie się, jeżeli macie taki problem, to lepiej już iść do, do, do lekarza niż, niż się wstydzić, a potem mieć jakiś problem w przyszłości, na przykład nie móc mieć dzieci czy, czy coś takiego. Gdzie polecasz kupić stanik dla osób z dużym biustem? Więc tak, ja też mam duży biust, ja lubię chodzić do salonów, w których są takie panie, nie, jak się nazywają takie panie, które dopasowują...
Brafiterki.
Jak?
Brafiterki.
Brafiter.
Brafiterki, polskie marki mają e, takie panie, które właśnie są, ma, przeszły tam jakieś kursy i potrafią Wam dobrać stanik, ponieważ jakby dobór stanika jest bardzo ważny, zwłaszcza jak macie duży biust, ponieważ jak macie źle dobrany stanik, potem możecie mieć jakieś problemy z na przykład kręgosłupem. Fajnie wtedy się wybrać do takiego salonu, tam zazwyczaj te staniki są droższe, ale wtedy możecie mieć na przykład jeden stanik, tam dwa, które są za to dobrze dobrane, e, wiecie, że Wasze plecki na tym nie ucierpią. Jak chłopak bierze moją rękę i kieruje je w swoje miejsce intymne, co zrobić, jak się bardzo krępuje? Jak się krępujesz, to znaczy, że może nie jesteś jeszcze na to gotowa i to jest chamskie, że chłopak tak to robi bez twojej zgody. Powinna z nim o tym porozmawiać i przede wszystkim ty się powinnaś czuć gotowa i nie robić niczego pod presją. I to by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, piszcie mi, czy chcecie czwartą część. Ja też myślałam, żeby bardziej to zmienić na takie, że będziecie mi pisać swoje historie, ja Wam będę się starała doradzić na tyle, ile mogę, ponieważ no nie mogę Wam doradzić w jakichś chorobach wenerycznych, bo ja się na tym nie znam, nie miałam tego nigdy, ale mogę Wam doradzić na takich moich, na moim doświadczeniu, no nie? No i to by było na tyle. Wbijajcie na mojego Instagrama, TikToka. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ciocia Agata od y, tematów tabu się z Wami żegna. Widzimy się w kolejnym odcinku. Odcinki są co poniedziałek i co czwartek. Pa!